Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Ja mam na imię Paulina, a w sieci działam jako motywatorka, gdzie zajmuję się szeroko pojętym odchudzaniem. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić na film, w którym porozmawiamy sobie, co zrobić z naszą redukcją, kiedy czujemy, że już wszystko nie tak, już na nic nie mamy ochoty, wszystko wiemy, ale niczego się nie udaje nam wprowadzić w życie. Czyli co zrobić, żeby redukcja zaczęła działać, a żeby nam się chciało redukować. Zapraszam. To jest taki wrażliwy moment, o którym mam wrażenie, że się rzadko mówi, że my wiemy, co trzeba robić. My wiemy, co to jest deficyt, wiemy, co to jest zdrowe żarcie, wiemy, co to jest ruch, ale po prostu za cholerę nie możemy wskoczyć w ten proces. No i dlaczego rzadko się o tym mówi? Głównie się skupiamy często w sieci na tym, jak zacząć, albo jak poradzić sobie z jakimś dużym kryzysem, na przykład przejadanie się, albo jak wprowadzić ruch. Nie? Zauważcie, że wiele z tych treści dotyczy tego, jak coś zacząć, jak w coś wskoczyć, a czemu się nie mówi o tym, że my już wskoczyliśmy, ale tam nic nie podziałało, nic nam się nie udało, nam się turbo odechciało w ogóle tego wszystkiego robić, no ale wciąż mamy potrzebę tego, żeby schudnąć, wciąż na przykład wiemy, że powinniśmy schudnąć ze względów zdrowotnych i ja bym właśnie dzisiaj się z Wami chciała skupić na takim pacie, o, pat to jest świetne określenie, na takim pacie, który przychodzi w odchudzaniu, gdzie my już nie potrzebujemy więcej wiedzy, nie potrzebujemy więcej informacji na temat tego, ile w skyrze jest białka, a ile się spala podczas spacerowania kilokalorii. Tylko my po prostu potrzebujemy wiedzieć, jak ruszyć z miejsca, w którym utknęliśmy i za cholerę sobie nie wyobrażamy tego, że kiedykolwiek z tego miejsca ruszymy. Na dobry początek ja polecam się uspokoić. I teraz jak to oglądacie, to żeby usiąść w tym miejscu, gdzie jesteśmy, w tym odchudzaniu, tak mentalnie usiąść i się po prostu rozejrzeć. Co konkretnie jest nie tak? Jeżeli my chcemy zbadać problem, zobaczyć, co jest jego przyczyną, poszukać rozwiązań, to my nie możemy mieć takiego problemu, że o nie, coś jest nie tak, coś mnie tutaj uwiera, coś mi się tutaj nie podoba, ale w sumie nie wiem co. Nie, polecam to nazwać, co konkretnie Cię irytuje. Wtedy mogą wyjść na wierzch rzeczy, które po prostu w tym momencie naszego życia nie za dobrze nam idą, nie za dobrze się spinają z aktualnym stylem życia. Na przykład gotowanie. Okaże się, że frustruje nas to, że musimy w ciągu dnia dużo czasu poświęcać na to, żeby przygotowywać sobie posiłki. A może wyjdzie na wierzch to, że my próbujemy siebie odchudzać, a nasza rodzina próbuje żyć normalnie. Do czego może wtedy dochodzić? Że ty gotujesz 5 obiadów dziennie, nie? Bo musisz sobie osobno przygotować, mężowi osobno przygotować i jeszcze coś innego dzieciom przygotować. Takie rzeczy się zdarzają i jak najbardziej bardzo często. Może się okazać, że ty na przykład nie dojadasz, przez co wieczorami się przejadasz, żeby uzupełnić energię, której nie spożyłaś, no i myślisz, że masz problem z odchudzaniem, a na dobrą sprawę masz problem z tym, żeby W miarę tam od rana, czy od kiedy tam lubisz, w miarę regularnie spożywać posiłki. Może się okazać, że masz problem z aktywnością fizyczną, że zainwestowałaś czas, zasoby i pieniądze w sport, który w ogóle nie sprawia Ci żadnej przyjemności, a wręcz sprawia, że nie wiem, czujesz się gorzej, nie masz na niego zupełnie ochoty, nie spina on się z Twoim stylem życia i z Twoim podejściem do aktywności fizycznej. Więc punkt pierwszy. Usiądźmy w tym problemie, rozejrzyjmy się i zadajmy sobie pytanie, o co mi konkretnie chodzi? Gdzie dokładnie leży mój problem? W której sferze odchudzania ja czuję, że nie daję rady? Może się zdarzyć tak, że na to pytanie odpowiesz: Paula, ja w niczym sobie nie mogę poradzić, nie? Wszystko jest dla mnie problemem. No i tutaj przechodzimy płynnie do punktu drugiego. Jeżeli masz poczucie, że nic nie działa, że próbujesz wszystkiego i nic nie przynosi efektów, to według mnie masz za dużo na głowie. Za dużo redukcyjnych srok złapałaś za ogon i teraz próbujesz sobie z tym poradzić. A my, kobiety zwłaszcza, i to jeszcze wychowane, tak jak domyślam się, że w podobnych środowiskach mogłyśmy się wychowywać, mamy tendencję do tego, że jak już coś robimy, to chcemy to robić na 100%. Jak już, ja to słyszałam często, jak już zajęłaś się muzyką w swoim życiu, nie? Jak już poszłaś do szkoły muzycznej, to już to dokończ, żeby mieć papier. Jak już zaczęłaś odchudzanie, to rób to porządnie. Rób to porządnie, no bo przecież jak ty chcesz się nie starać tutaj, powinno być niskokalorycznie, zdrowo, jałowo, dużo ruchu i tak dalej, i tak dalej. Może być tak, że twoje oczekiwania wobec własnej osoby są tak wysokie, że ty w redukcji próbujesz osiągnąć wszystkie możliwe etapy, wszystkie możliwe pułapy, poziomy, levele, achievementy, dosłownie wszystko za jednym zamachem. Czyli z poziomu osoby, która po prostu chciała się odchudzać, chcesz mierzyć teraz do jakiejś instagramowej fitnesski. Piękne posiłki, kolorowe posiłki, każdy posiłek taki, treningi długie, wykańczające, ty spocona, wszystko ma się zgadzać, zegarek ma po prostu ci wypluwać co chwilę wyniki, że na 150% aktywności dzisiaj kończysz swój dzień i tak dalej. No nie, tak się nie da. Odchudzanie jest jednym z elementów Twojej codzienności. Tak jak jakimś elementem jest sprzątanie, jakimś elementem jest gotowanie, jakimś elementem jest Twoja rodzina, poświęcanie czasu partnerowi, mężowi, poświęcanie czasu dziecku, poświęcanie czasu na pranie, poświęcanie czasu na wyjście z psem i tak dalej, i tak dalej, na odpoczynek, na rozrywkę, na Netflixa, na czytanie książki. Takim samym elementem w Twojej codzienności jest odchudzanie. A co Ty próbujesz zrobić? Z elementu uczynić cały dzień, jakby żeby on z kawałka urósł do takiego kawałka, który ma Ci po prostu zjadać cały dzień. Ty od rana do wieczora chcesz się odchudzać, bo myślisz, że tak trzeba.
Że odchudzanie trwa 24 godziny na dobę, dochodzi do tego, że ty ciągle o tym myślisz, jesteś w pracy, myślisz o odchudzaniu, jesteś z bliskimi, myślisz o odchudzaniu, o następnym posiłku, co tu ugotować, co dzisiaj poćwiczyć, jak to powinno wyglądać, a napiję się wody, a napiję się jeszcze więcej wody i tak dalej, i tak dalej, że ciebie to po prostu zjada od środka. I teraz tutaj postawmy kropkę i zamieńmy tę sytuację, podmieńmy słowa i odchudzanie zamieńmy na naukę języka. Wyobraź sobie, że w twoim życiu przychodzi czas, kiedy chcesz nauczyć się hiszpańskiego, bo masz taki kaprys po prostu. No i zaczynasz się uczyć tego hiszpańskiego. Zakładasz aplikację? Być może. Zapisujesz się do nauczyciela raz, dwa razy w tygodniu? Być może. Kupujesz sobie jakąś taką, wiesz, taki kurs do nauki hiszpańskiego z płytą, z książką? Być może. Może się rejestrujesz na jakiś kurs internetowy? Być może. Powiedz mi, czy teraz, kiedy będziesz poświęcać czas na język hiszpański, ten hiszpański będzie z tobą obecny od momentu, kiedy otworzysz oczy, do momentu, dopóki nie zaśniesz? No nie za bardzo, no może nie wiem, w pierwszych dniach będziesz zajarana tym hiszpańskim, będziesz często o tym myśleć, ale jak będziesz o tym myśleć? No raczej pozytywnie, będziesz się mogła doczekać kolejnej lekcji, będziesz tak podniecona nowością w swoim życiu, raczej w tę stronę to pójdzie. Czy będzie cię to zjadać jako przykry obowiązek? No nie, no bo zapisałaś się na ten hiszpański z własnej woli. Czy będzie ci to narzucać filtr na resztę twojego życia? Czy hiszpański będzie determinować to, czy ty chodzisz na imprezy? Nie za bardzo. Czy hiszpański będzie determinować to, jak ty spędzasz czas wolny albo czas z rodziną? No też nie za bardzo. Raczej będziesz miała określony odcinek czasu, który będziesz poświęcać na naukę, ale no nie dasz hiszpańskiemu zdominować całego życia, prawda? Prawda. A co robisz z odchudzaniem? No jasne, że dajesz sobie zdominować calutką codzienność. Przepalasz zasoby na odchudzanie. Te takie codzienne, w formie czasu, w formie pieniędzy też bardzo często, bo a to dieta, a to dietetyk, a to catering, a to karnet na siłownię, ale przepalasz też takie zasoby mentalne. Przepalasz swoją uwagę, przepalasz swoje myśli, koncentrujesz się na tym, fiksujesz się na tym i się po prostu na tym spalasz. I nie ma tego momentu w Twoim odchudzaniu, kiedy Ty masz szansę zajarać się odchudzaniem, tak jak mamy szansę zajarać się każdą inną umiejętnością, którą z własnej woli wdrażamy do swojego życia. Kiedy ja bym dzisiaj pomyślała sobie, że chcę się nauczyć hiszpańskiego, to raczej wynikałoby to z tego, że miałabym taką ochotę.
I ostatnią rzeczą, którą bym chciała zrobić z tą ochotą, to jest zniechęcić się do niej, prawda? Prawda. W odchudzaniu bardzo szybko się zniechęcamy przez presję, którą same sobie narzucamy. Kiedy znajdujesz się w takich niekorzystnych warunkach i ciąży ci to odchudzanie i zjada cię od środka i zjada twoją codzienność, no to nie dziwota, że nic ci nie wychodzi, bo na dobrą sprawę nie możesz się na niczym skupić. Nie możesz się w taki fajny sposób rozkręcić, żeby ci się to podobało, żeby to wzbudzało twoją ciekawość, żeby to jakoś szło dalej, żeby osiągać kolejne stopnie wtajemniczenia w tym odchudzaniu, bo ty po prostu jesteś najzwyczajniej w świecie zmęczona i zmarnowana tym całym procesem. Co zrobić, żeby tak nie było? Malutki krok do tyłu. Zobacz, gdzie leży twój problem, w którym aspekcie odchudzania. To jest ważne, bo każdemu z nas będzie co innego przeszkadzać i doskwierać. I zrób krok do tyłu. Jeżeli to było, nie wiem, gotowanie, to zastanów się, jak możesz sobie ułatwić ten aspekt odchudzania. Że niekoniecznie musi być tak, że dla całej rodziny muszą być 3 różne obiady. Można to zredukować do jednego obiadu, żebyś i ty była na redukcji, ale też żeby rodzina nie czuła straty za domowym żarciem. Jeżeli twoim takim bolesnym punktem w odchudzaniu jest aktywność fizyczna, krok do tyłu, redukujesz treningi, rezygnujesz z idealnego planu, w którym ty codziennie przed telewizorem ćwiczysz chodakowską. Nie, być może to nawet nie jest twoja forma aktywności fizycznej na teraz. Być może warto wyjść na spacer, na rower, odkurzyć rolki albo skorzystać z najdroższego wieszaka na ręczniki, jakim jest rowerek stacjonarny. Sporo ludzi ma w domu ten najdroższy wieszak na ręczniki. Może warto wrócić do tej aktywności, zobaczyć, co będzie budzić twoją ochotę, a nawet jeżeli jesteś tak zmęczona procesem, że nie czujesz tej ochoty, to zobacz chociaż, co nie sprawia, że aż tak bardzo boli cię całe ciało, jak sobie pomyślisz o tej aktywności fizycznej. I jeszcze jednym ważnym, bardzo ważnym elementem, kiedy my się tak już zakałapućkamy w tym procesie, jest to, żeby dać też sobie czas na odpoczynek od tego procesu. Ty masz czas, żeby schudnąć. Ty nie musisz cisnąć codziennie na 100%. Ty możesz sobie zrobić nieredukcyjne dni, nieredukcyjne tygodnie, a nawet nieredukcyjne miesiące. Nikt nie powiedział, że do nieodchudzania jest przyklejone tycie.
Ty możesz po prostu utrzymywać aktualną masę ciała i za cel mieć obrane to, że ty nie będziesz tyć. Po prostu. Ale będziesz żyła normalnie. Nazbierasz sobie energii, nazbierasz sobie pomysłów, nazbierasz sobie dystansu do procesu i powoli zaczniesz się wdrażać. Ale właśnie, zaczniesz się wdrażać powoli, a nie znowu wskoczysz na głęboką wodę, połapiesz wszystko, co się da, takie gotowanie, taka dieta, taki dietetyk, tu karnet na siłownię, tu bieganie, tu coś tam, coś tam, coś tam. Nie, nie tędy droga, bo te rozwiązania pokazały Ci wielokrotnie, że Ty jesteś w procesie i całą sobą po prostu próbujesz schudnąć, a nic Ci to nie daje. I kończysz ten proces sfrustrowana, wkurzona i bez żadnych efektów. Więc skoro to nie działa, to znaczy, że to nie jest dobra metoda. To nie jest tak, że z Tobą jest coś nie tak. Nie, to jest coś nie tak z metodą, więc robimy krok do tyłu, rozglądamy się, gdzie jesteśmy, co możemy z tym zrobić, co tu możemy poredukować w tych obowiązkach i presji, którą na siebie narzuciliśmy i dopiero wtedy, jak naładujemy nasze baterie, jak dojdziemy do wniosków, co poszło nie tak po drodze, możemy rozmawiać o odchudzaniu. Jeżeli ten film był dla Ciebie pomocny, jeżeli moje podejście do odchudzania jest dla Ciebie pomocne, to bardzo Cię proszę o to, abyś pozostawił łapkę w górę oraz zasubskrybowała ten kanał. Zachęcam Cię także do odwiedzenia moich mediów społecznościowych. Wszystkie linki znajdziesz w opisie. A tymczasem ja kończę. Dziękuję bardzo za Twój poświęcony czas. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa.